Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Radomiu przy ulicy Lubelskiej 65. Zobaczę, co proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Ty para tak bliwinierków, kolego, ile?
80 zł.
80 to jest parka parzysta, tak?
Tak.
A ten to co jest jasne, to składłowe?
Samczyk, samczyk, samczyk.
I co on kosztuje?
60 zł.
60 zł do zapłacenia, dzięki bardzo. Tutaj mam takie koroniaty, tutaj te jasne, po 15 zł cena wywoławcza. Dzisiaj czwartek jest targ nie za duży, ale spory, tak jak na czwartek. Po 15 zł zapraszamy do kolegi. Tutaj mam takie jaśniaczki, takie troszeczkę ściągowe, niektóre tak. Po ile tak mniej więcej?
A 30 zł 40.
30, 40, wszystko zależy od gołębi, od sztuczki. Zapraszam do Radomia. Czwartek, że zaczynają się większe targi. Czwartek, ale dzisiaj też nadawali w całej Polsce w Radomiu deszcz, a to jest pogoda piękna, nie pada. Naprawdę pogoda jest wymarzona, ale to z pogodą jak z kobietą, że pogoda też potrafi zmienna być jak kobieta.
Rumuny po trzy dychy.
Te ale... A, tu są Rumunki, o proszę bardzo, dobrze nie trzeba się dobrze przyglądać. Te Rumunki po ile?
Po trzy dychy.
Po 3 dyszki, a tu Budapeszty po 3 dyszki.
Tak samo.
Zapraszamy do kolegi. A ten to co to jest? Też Budapeszt?
To jest Rumun w takiej barwie.
Rumun. Rumun w takiej barwie, proszę bardzo, ten brązowy i kosztuje też 3 dyszki.
Trzy dychy.
Po 3 dyszki. Zapraszamy tu do kolegi. A te wiedeńskie?
Różnie. 30, 50, 100.
Cena różna, bo są te białe są chyba droższe, te żółte, białe po stówce, a te czerwone i żółte, bo się koledzy pytają.
Zależy od białe po stówce. No 4,5 dychy.
4,5 dychy, 50 zł. I te śnieżki mamy po ile, tak? Po 30 zł, proszę, takie bielutkie, zapraszamy do Radomia. One troszeczkę są składowe, takie przedłużane. Po 30 zł cena wywoławcza jest, tak? Tak jak cena jest wywoławcza, bo to jest targ po to, żeby też troszeczkę powiedzieć, żeby było zejść z ceny, żeby to utargować coś. Dlatego koledzy nieraz mówią troszeczkę więcej, ale targ jest po to, żeby targować. Po ile tutaj te tarczowe śląskie? Po dyszku zapraszamy, po dychu, po dwie, tak jest dobrze kolega mówi. A te pocztowe po ile, witam? Po dyszku zapraszamy do Radomia, po dyszku mamy też pocztowe takie. Tam mam takie nyweczki, ale nie wiem po ile tutaj tak te nywki za sztukę, winery, białe pocztowe. Po ile te nyweczki, kolego?
5 dych.
Za sztukę, tak?
Za parę.
Za parka 50 zł. W Radomiu też są 50 za parkę, a winerki
3 dychy za sztukę.
za sztukę i te białe pocztowe
O, te białe pocztowe to 4 dychy.
4 dychy za sztukę, tak?
Tak, tak.
40 zł za sztukę. Zapraszam też do Radomia, też czwartek kolega przywozi pocztowe po 15, po 10 zł. Cena wywoławcza, można się zawsze coś utargować.
Pawła.
Tak.
Pawła.
Cześć Paweł, tu ten mów Paweł. Te winerki Paweł po ile, bo tam chyba dzwonili.
Co? Nikt nie dzwoni.
Podaj nick. Dobra, pisałem, ale nieważne.
Te winerki po ile?
Co?
Te winerki.
Stówkę, za te stare to stówkę, bo para parzystych młode karmią.
Aha, a te
A te drugie młode, no te jest 5 dych za parę.
to 50 zł. A widymy masz po ile?
Co? Po stówce cenię.
Po stówce. Tak samo jak chcesz dajesz namiar, jak nie chcesz, nie dajesz.
Te samiczka 200 zł, 150, a to resztę po 5 dych, jasne. Pasiaczka, wylotka na białym ogonie.
O. Tam pasiaków koledzy potrzebowali. Ile ta pasiaczka?
Co? 300 zł.
300 zł. Potrzebowali. To takie winerki to ile parka taka?
270.
270 zł ceny wywoławcze. 270 zł. A tutaj te Budapeszty żółte.
4 dychy.
4 dychy korniate. Co to jest ten karpia koroniaty?
Samiczka, łapciata.
I o, proszę bardzo, babciata kosmata. Ile tak samiczka?
3 dychy.
Zapraszamy do Radomia. Jest para wyszwanczyków, ale nie wiem co kosztuje. Ten to mnichów para. Tamto to chyba nie wiem, czy pocztowe, czy dragony. Ale nie ma kolegi. Parka koroniatych, jasno nie wiem co ile kosztuje. Dzisiaj targ jest spory jak przy czwartku. Ale dobra. Bardzo rozwidniło się, już kosztuczkę dostał. Ile taki wylocik, samczyk? Dwie dyszki. To chyba pana Eugeniusza tutaj te gołąbki, ale nie wiem. To jest Deresz, Budapeszty i sroczka. Nie wiem co ta sroczka jest, co ona kosztuje ta sroczka. Proszę bardzo, skoro świt już widno, już zostało jeden koroniaty winerek. Co to jest ten koroniaty winerek? I kosztuje? 3 dyszki. Już jak widno, to już kręcę puste klatki w zasadzie.
Samica.
Ile taka?
150.
Tam czepelek jest, ale nie wiem co ile kosztuje. Mamy widymki jasne, takie składowe, ale też nie ma kolegi, odszedł gdzieś na chwilę. No to z rana koledzy kupują.
Dzień dobry.
Czy tu kolegi Pawła nagrywam, Paweł te czarne widymy.
I 80 zł parka.
I druga parka też jest parka, też 80 zł.
Też jest parka, też jest parka. Też 8 dyszek.
A te jasne składowe tak po ile?
Jasne po 50 zł sztuka.
To kolegi Pawła nagrywam, a te koroniaty, ten winerek kosmaty łapciaty.
Winerek to kupiony.
Zakupiony. Patrz co tam kio?
Nie, nie, nie.
A tamten ten molemans? I co ona kosztuje?
Samiczka jest. 4 dyszki.
Ta koroniata perłóweczka.
Perówka 3 dyszki ta babcia.
Trzy dyszki, ona jest bez kosmy, bez babci. A tutaj jest z kosmami ten perłowy. Samczyk.
Samczyk, tak.
Kosztuje
No 3 dyszki wołam za niego.
3 dyszki. Żałobny tutaj samczyk jest ten żałobny.
Samczyk żałobny. Dwie dyszki, dwie dyszki.
Kosztuje. A czepelek tam jest z tyłu?
Czepelka samiczka jest.
Kosztuje.
Dwie dyszki.
Kolegę Pawła nagrywałem, namiar jest. Tu mam takie ładne tygryski, proszę bardzo. Po ile tak mniej więcej za sztukę? Dwie poduszki, a te to są całe, to zawsze zapominam. Ardeny. I ardeny tak za sztukę ile? Pantosze tutaj mamy. 15 za sztukę. Poczta Polska po 5 zł, reszta po prostu się rozwidniło. Już mało co gołębi.
A tutaj te czerwony i ten biały to co to są? To są te rzeszowskie.
To jest rzeszowski.
Te rzeszowskie po ile?
A nie wiem, bo to koledzy.
Nie wiem, kolegi. Tu jest czajka taka. Dobra, to ten winny czerwony co to jest?
Samiec.
Kosztuje dwie dyszki.
Dwie dychy.
Ten koroniaty to jest z kosmami czy bez? Bez kosmów te koroniaty. I kosztuje
Cała para jest też ze cztery dyszki dam.
4 dyszki za parkę. Żałobny, to jest żałobny.
Tak, tak.
Perłowy ile kosztuje?
Dychę.
A tu kurczę nie ma Krzyśka. Właśnie to są para tych koroniatych, to są inaczej. To są ciemne, ciemne. Myślałem, że czarne murzyny.
Czarne murzyny.
I one kosztują ile? Też spotykane.
Dwie dychy za parę.
220 zł za parę. Zapraszam do Radomia.
24 dychy to jest tutaj, nie?
Klateczka się nie mieściły, to kładziemy, koledzy też biorą w workach, trzymają się klatki, nie mieszczą, jest za gęsto. Tu pana Wiesia nagrywam goń, proszę zobaczyć jaśniaczki jak się prezentują. Po ile panie Wiesiu te krótkie jasne?
40-80 zł sztuka.
Tak jest, mój kolega odpowiedział <laughs> mnie, właściciel. Panie Wiesiu, po ile?
Po dwie dyszki, panie Andrzeju, i zabierać wszystko bez klatki, bez klatki.
Po dwie dyszki zapraszamy tutaj, pan Wiesiu odstrasza klientów. Po 20 zł takie jasne. A te wyszwanczyki?
Wyszwanczyki po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, koroniate wyszwanczyki.
Parzyste wyszwanczyki, samica luźne.
O, parka parzysta, to znaczy samica, samiczka są w parze.
Parzyste to są.
Czarny z czerwonym.
Czarne dają młode.
A czerwony to co to jest tutaj?
Samica.
I też dwie dyszki, tak?
Też dwie dyszki polskie.
Zapraszamy do pana Wiesia. Tutaj są gołąbki z niskiego dachu, ganiane.
Z niskiego dachu.
Po 20 zł.
Święta prawda, z niskiego dachu. W domu jeszcze 20 do sprzedania. No, po dwie dyszki.
Po dwie dyszki kolega pan Wiesio.
Gołębie ganiane 20 jeszcze w domu jest.
Jaśniaki takie.
Wszystko pod tyczkę, aż miło.
Po 20 zł. Ja namiar właśnie to pan Wiesio przypomniał, że namiar jest do kolegi jakby coś. Tylko proszę pisać w komentarzach i w której minucie.
Tak jest. Jestem w domu cały dzień.
Takie winerki to ile? Po 3 dyszki. Tu mam takie jaśniaki. Takie jaśniaki. Takie jaśniaki, ja nie wiem co ile kosztuje. To są koroniate, widzę ciemny. Pasiaczka, czyje to są, Janek? Wyszwanczyk jest. Wyszwanczyk widzę jest gładki. Taki widzę na żółtym dzióbku. Ale nie wiem ile on kosztuje. I drugi wyszwanczyk koroniaty. Pasiaczek. O. I to taki chodzi, proszę bardzo. Komuś to wypuścił to turczynek czarny. Tu mam takie bociany z wyższej półki już. Janek, ile takie bociany? Co? Parka, ja wiem, parka. Ile taka parka tych bocianów?
50 zł.
50 zł takie bocianki. Proszę zobaczyć, jak bocianki się prezentują. A ten to z piątkę, nie? Ten?
Dziesiątkę.
<laughs> Dziesiątkę.
Ale jak to
Które parka jest? Janusz, tych winerków parka, tak?
Para winerków.
Ile taka parka winerków?
50 zł.
50 zł, a ten białogonek, czy to jest wylocik?
Oba samce są.
Oba samczyki, tak? Ile takie samczyki?
Po 10 zł.
Po 10 zł, takie w Radomiu tylko mamy takie samczyku po 10 zł, takie wylociaki, widać, że takie żylety, takie ostre widać. O, białogony, widać zdrowo, ogierki takie.
No zdrowe samce są.
Po 10 zł, tylko w Radomiu takie ceny. Nagrywamy gąbki pana Norberta, te koroniate winerki, panie Norbercie, po ile?
Po 2,5 dyszki.
Po 2,5 dyszki zapraszamy do pana Norberta. Tu są gładkie winerki, ale proszę zobaczyć, jakie smolne takie i jakie takie wyszczaczki. Do pana Norberta zapraszamy. Apel do hodowcy, czytamy komentarze pod filmem. I proszę też pisać, w której minucie. I te winerki tutaj po ile te gładkie?
Po 2,5 dyszki.
Po 2,5 dyszki to jest cena wyjściowa. Z panem Norbertem też można tutaj negocjować. Proszę zobaczyć, jak się winerki prezentują. Proszę, widać bielutkie, takie nie są ani kaleniate tu na szyi. Widać, że szyjki białe. I taka podstawa, sylwetka jest dosyć ładna. Po 2,5 dyszki cena wyjściowa. Przy czwartku dzisiaj nawet spory rynek. Cena naprawdę wszędzie w całej Polsce miało padać, lać, a w Radomiu nie pada. Tu mam takie jaśniaczki, nagrywam kolegi Marka. Te jaśniaczki po ile od do taka cena?
Od 50 do 100.
Od 50 do 100. Z kolegą Markiem też można negocjować cenę. Tu mamy perłowe.
Od 50 do 150.
Od 50 do 150. Cena jest różna, bo gołąbki też są różne. Trzeba się dobrze przyglądać. I tutaj tak samo od 50 do 150, tak? To gołębi kolegi Marka od 50 do 150. Ceny są wyjściowe. A ten pasiaczek to co to jest?
To jest samiczka.
I kosztuje ona 30 zł krymek.
To 30 zł. Też 30 zł, samczyk.
A to jest chyba parka tych perłowych tutaj.
A tu jest para parów.
Para parzysta. I one kosztują
130 zł.
130 zł. To jeszcze raz pokażę powolutku, jakie są gołąbki. Jest różnica w cenie, ale też różnica gołąbków. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczycie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu i Zwoleniu. Ja tam będę. Zostaw suba z dzwonkiem, aby cię nic nie ominęło. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. Mam takie jaśniaczki, Kornia, tak po ile te jaśniaczki? Po dwie dyszki w Radomiu, zapraszamy do Radomia. A wyszwanczyk widzę jest fajny taki, widzę samczyk na żółtym dzióbku. Ile ten wyszwanczyk? Ile on kosztuje? 20 zł. Zapraszamy do Radomia. To nie wiem, co ile kosztuje, bo nie wiem, bo akurat nie ma kolegi. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. Też mam takie jaśniaczki, spory rynek, bocianki.
Nie wiem co. No koroniate Budapeszki, ile taka parka tych koroniatych?
6 dych.
60 zł. A sroczka żółta to jest samica czy samczyk?
Tam para jest.
Para tych sroczek, jakby też poczuł takie ładne sroczki, ładne, żółty, ładny kolor. Ile para tych sroczek?
Też 6.
Proszę?
6 dych.
60 zł za parkę. A to karpiaczka bielutka fajna też. Samiczka?
Samica.
I co ona kosztuje?
3 dyszki.
3 dyszki. A to perłowe, to jest jakieś ściągowe? Na białym ogona widzę są, tak?
Tak, tutaj jest sam.
I te perłowe po ile?
A ten 3 dychy, a ta 2.
Nie. To kolega mówi, zapraszamy do Radomia po dyszku, można negocjować z kolegą cenę. Po dyszku nawet kolega mówi, że gotowy jest za 5 zł. Jak to woli, tylko trzeba przyjeżdżać i targować. I kupować w hurcie, nie?
O to chodzi.
Bo wybiórczo są ceny 100% droższe, a mówię w hurcie, ten nawet kolega mówi, że mogą być wszystko po 5 zł. A też tu tak od 15 do 20 zł.
Te murzyny tak samo w ubiegłym roku.
Tu też tak 15-20 zł. Krymeczek, tak jak tu nie znam ceny, to żałobny masłowy jest. Pocztowe to tak mniej więcej po ile? Po dyszku, nie? Po dyszku, kto ile da i jasne, tak mniej więcej tutaj po dyszku. Zapraszamy do Radomia. Tu tak to jasne po 15 zł. To jest sroczka, a nie na białym ogonie ten, tylko że krótki dziób ma, to jest może.
Turczy.
U nas mówimy turczynek, kolega ma co czerwony. Co to jest ten turczynek czerwony?
Samczyk kosztuje 120 zł.
120 zł, a winerek?
Winerek samica stówkę.
Pisać komentarza samica stówka winerek. Samczyk tu 150, kolega czyta komentarze pod filmem i naprawdę zdrowiutkie ptaszeczki.
Bez zmian.
Te wyszwanczyki bez zmiany ile?
170 zł par.
170 zł, a tamte czerwony to co to jest?
To jest staropolski.
I on kosztuje.
70 zł.
I te mnichów też jest parka parzysta, tak?
No znaczy one nie są w parze, ale mogą być.
Nie są w parze, samczyk, samiczka, tak?
Tak.
I kosztują 120 zł.
No i 120 zł.
A te to są dragony, czy to są te pocztowe normalnie?
Nie, pocztowe, czarne.
I kosztują?
120 zł za sztukę.
Tam kolega Mirek, proszę już nie pisać komentarze, były pasiaki sprzedane, bo mówi, ja tam jak nieraz kolega czyta komentarze, nie odpisał w komentarzu, bo pasiaki poszły. Także hodowcy nieraz mają na targu, przychodzą i sprzedają, tak jest.
Przepraszam.
Ale to się też sprzedaje, to nie to, że przynosi się po to, żeby nagrać film i zostały gołębie, to się przychodzi na targ, już klatki niektóre były puste dzisiaj, skoro świt, niektóre rasy gołębki schodzą szybko, a mówię ozdobnymi to troszeczkę nieraz musi być amator.
Tak jest.
By się ominęło.
Nagrywam pana Janka, tutaj gołąbka. Janko, ty jasne po ile?
Tego gołąbka trzeba nagrać. O, prezentuje.
O!
Od razu się prezentuje.
Panie Janku, po ile te jasne?
Po 15.
Po 15 zł zapraszam do kolegi Janka.
Wyszwanczyki po dwie dyszki.
Wyszwanczyki kolega mi proszę, po dwie dyszki te wyszwanczyki są na żółtych dzióbkach. I czarny też na żółtym dzióbku, po dwie dyszki. A tu jest koroniaty widymek. I ile tam ten widymek? Panie Janku, przepraszam, dwie dyszki.
Widymek dwie dyszki.
Tu po 15 zł, no. Zapraszamy do pana Janka, jest namiar, jakby ktoś potrzebował coś.